Dzisiejszy dzień na pewno zapisze się złotymi zgłoskami w historii 37-letniej historii Elsty. Jestem bardzo dumny z tej nagrody i muszę powiedzieć, że całe życie jako polska firma, rodzinna firma, firma oczywiście z wyłącznie polskim kapitałem, doczekałem się momentu, w którym ten local content, wprawdzie brzmiący nie po polsku, ale że już jeżeli taka nagroda jest tutaj faktem, to mam nadzieję, że też rzeczywistość, czy to gospodarcza, czy polityczno-gospodarcza, bo do tego też trzeba polityki, będzie ten local content wspierał i rzeczywiście polskie firmy będą mogły z przyjemnością zostawiać podatki tutaj, żeby rzeczywiście Polska wyglądała tak na miarę naszych wszystkich oczekiwań, marzeń, bo już w tej chwili, patrząc ze swojej perspektywy, a żyję już dość długo na tym świecie, to rzeczywiście jestem absolutnie dumny nie tylko z tej nagrody, ale z tego, jak się przeobraziła Polska. Polskie Stowarzyszenie Magazynowania Energii to jest pełna energia i osiągnięcia tej organizacji też widać bardzo wyraźnie i mają ogromny wpływ na rynek.